Nigdy kurczaka nie powinno się zagryzać chlebem, bo jak zagryzasz go chlebem, to może tą kość popchnąć dalej. To jest tak samo mit, że jak ość ci stanie w gardle, nigdy chlebem nie popychać.
Jak na przykład srasz i gówno nie chce wyjść, to też musisz włożyć rękę i wyciągnąć.
Tak, a w ogóle jest nowy hit, widziałem na sklepie internetowym Lidla, z taką, yy, z taką pompką. Na przykład masz zapchany zlew.
Nos.
No, od kupy na przykład.
Na przykład.
Nos od kupy.
I wciskasz to, to, to jest pod ciśnieniem i nagle wywala wszystko.
I wywala!
I czasami włosy, kłaki, yy, wszystko.
I gówno na ścianie! Łonowce, kurwa. I wychodzi kret i och jo.
A i włączone to już jest? Zaczynamy ten najspokojniejszy sportowy magazyn w Polsce.
Sportowy.
Najważniejsze wydarzenia ostatnich, ostatniego dwutygodnia chyba, nie?
czternaście dni, to jest praktycznie pół miesiąca.
Najważniejsze wydarzenie to będzie pierwsza kategoria. Pierwsza rzecz, Liga Francuska.
Uuu. Oui, oui.
Nie oglądam Ligi Francuskiej w ogóle.
Adrian, oglądałeś Emanuel? Film, siedem części.
O kurde, siedem sześć tylko było?
Siedem części. Siedem.
To był jakiś erotyk taki.
Turbo.
To ja w kółko to samo oglądałem?
To, to, to jedynkę cały czas oglądałeś?
Nie, bo, bo później z innymi się bzykało, to siedem części.
No mi się wydawało, że tam było kilkadziesiąt.
Teresa Orlowski tam grała.
No gdzie?
Tak?
A nie, to nie, to nie. Po, po
Nie, to...
Odcinku.
Emanuel przez dwa my.
O, to teraz coś podobnego na Lidze Francuskiej nagrali.
To ja byłem za mały, żeby obejrzeć.
Na meczu Nice. Ty jesteś poliglota.
Nice, nice. Nice, bo to chodzi o te bramy.
To na meczu z Lille ktoś nagrał w trasie, w czasie meczu film. W toalecie.
Jaki? <laughs> Nagrał jak, jak, jak ten? Second? Ale może to klub tak.
No pornola, ktoś ordynarnego pornola nagrał w czasie meczu Ligue jeden. Tam była jakaś taka fabuła była, że pani przyszła na mecz i szukała chętnego.
Fuj. O Jezu.
Więc poszła chyba do młyna, zapytała jakiegoś tam.
O Boże.
No i, no i wystąpił.
Młodzieńcze! Młodzieńcze! Jesteś kawalerem?
Zgodziłbyś się?
Na co?
Zakładamy, że jesteś w młynie. Panie, w filmie można zagrać. Do toalety idziemy.
O! Chodź mysz! A za ile?
No jak to, no?
Za chwilę.
Piwo, piwo i hot dog za gratis.
A dlaczego zawsze ja? To faktycznie kobieta coś ciekawszego by przeżyła. <laughs>
Czy udało się to nagrać? To jest pytanie.
No tak, no powstał film, ktoś to, ktoś to opublikował.
Czyli był chętny.
No i teraz się zastanawiają, czy ten aktor był podstawiony, czy on rzeczywiście chodzi do tego młyna.
Dobrze.
Znaczy to, to po pierwszych trzech sekundach widać, czy był aktorem, czy nie.
Ja mam znajomych w Nicei.
Tak? Ja nie wiem.
W Polsce jest tak, że biorą od dwudziestu centymetrów.
Ja mam znajomych w Nicei.
Nic.
Chodzą. Znaczy, jeden, jeden mieszka w Polsce.
Mhm. Przedzwoń do niego, może to jakiś jego znajomy.
A może on, a może on właśnie zagrał w tym filmie? Musisz zobaczyć. Mówi, o, kumpel, dumny będziesz.
Ale czy ta pa... Ale co na to klub? Ale klub zadowolony, bo to taka reklama dla nich. Będą tłumy w tym młynie.
Na każdym meczu, na każdym meczu teraz pewnie takie filmy nagrywa.
Dla frekwencji, no. <laughs> Dajcie spokój tam te, te opowieści.
W ogóle
Zniesmaczony jesteś. Wyborczy.
dwudziesta trzecia, my o takich rzeczach mówimy.
Wyborczy.
No dobrze, dobrze, pan nie krzyczy.
Ale zobacz, on teraz myśli o tym, jak logistycznie ułożyć trasę, żeby polecieć do Nicei na taki mecz.
A po co ja mam do Nicei lecieć?
Na jakikolwiek francuski poleć.
A po co ja mam do Nicei latać?
W filmie zagrasz.
Big Gymnastic Club de Nicea.
Gimnastyk. No to jest, pasuje, bo tam gimnastyczne elementy na pewno były.
Gimnastyk. Ja z francuskiego to jestem słaby, to ja się nie znam.
A z czego jesteś mocny?
Z koreańskiego.
Dawaj.
On cią, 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 cią.
Druga nominacja będzie związana z dartami. Ty bardzo lubisz darty, nie?
O.
Kto?
Darty.
Kiedyś taka knajpa była za blokiem u tatka i tam, tam się rzucało tym.
Ja od razu powiem, że jest jeden Polak, który jest w czołówce światowej, a mój kolega, jak już skończył kopać piłkę, zaczął rzucać darty.
I rzuca lepiej od niego.
No.
Ale co powiedział? Pierwsze sześć tygodni, bo musisz sobie ten ruch wyrobić, to jest automatyzm później. I mówi, że po pierwszych dwóch tygodniach nie mógł ręki podnieść, takie zakwasy, bo nagle działają te mięśnie, które na co dzień nie, znaczy nie działają po prostu.
Nie powinny. Nie działa.
Ciężko miał ostatnio jeden z zawodników.
Snookerzystów.
Zawody w Anglii, z takich podstarzałych zawodników, bo to chyba był mecz, mecz, mecz oldboyów był chyba.
Bo tam nie ma limitu.
Przerwał spotkanie, powiedział, panowie, tak nie można. Zawodnik przeciwny za bardzo, no walił od niego, no.
Co ty?
Nie był zadowolony z jego higieny
Nie?
Ojej.
osobistej.
Pewnie się nachlał wina z konina.
Albo na przykład nie mył, nie mył się na przykład kilka dni, a mężczyzna jak się kilka dni nie umyje, dwa tygodnie, trzy, to może spowodować, wydziela taki zapach.
A u pewnego...
Nie wiem, zapytaj, zapytajmy jak jest.
Nie wiem. <laughs>
Ludzie policzyli, ile razy umył się od początku roku, a to był chyba lipiec wtedy, i od stycznia do lipca było jedenaście razy.
No weź teraz woda, prąd.
Zawsze lepiej niż dziesięć, no.
To kurde, to co, co? To lepiej, to ci taniej wyjdzie, jak se kupisz tą. Do samochodu to drzewko takie, nie?
A tak, tak.
Wunderbaum.
No. Wiesz, ile on ma takich drzewek w samochodzie? No i, no i zmienia
Mam, bo ja lubię, jak mi pachnie wanilią.
Ale ktoś tak cię zapyta, ile razy myjesz się rocznie?
co chwila.
Myjesz się około trzydziestu razy i każdy myśli, jak mieliśmy takiego kolegę w klasie, to kupiliśmy mu, no, bo zawsze na Mikołajki było losowanie, kto komu kupuje prezent.
Aha, tak, tak, tak.
No i on dostał dezodorant i się zdenerwował. Ale jak, a jak powiedziesz koledze z klasy, że słuchaj, śmierdzi ci.
Kurwa. No pierdol, browar to bo jebie, jebie ci z gęby.
Nie chodzi o gębę.
No ostatnio mówiłeś, że po winie nie śmierdzi.
No nie. No, no powinien nie śmierdzi. To jest, to, to jest dobre, jak się ma do tego, wiesz, tak parę piw i tak sobie przerzucasz.
Co jest wydarzeniem tych ostatnich dni?
To, to, to jest takie, takie ten, ale ja wolę snookera, bo...
Film czy mecz przerwany? Film czy mecz przerwany?
Ja jestem
Co? Ale jak mu przerwali mecz? Gdzie?
No zawodnik stwierdził, że przeciwnik mu śmierdzi, więc se poszedł. No.
Przepraszam, byłem myślami gdzie indziej.
<laughs> Dobra, to wygrywa film.
Bo ja po książkę muszę jechać.
król polskich freak fightów.
Chrzesny ojciec
<laughs> Chrzestny.
Druga kategoria, pomysł dwutygodnia.
Pierwszy?
Pierwszy pomysł to jakiś fan zespołu reprezentacji Anglii chyba. Jeździ za reprezentacją, jakieś pamiątki sobie przywozi. On zbiera pieczątki z paszportu.
A.
Gdzie nie pojedzie, jakiś tam kurczę, Cypr, pyk. No i on sobie zbiera to w oryginalny sposób, bo sobie to tatuuje.
O, to znak, znakomite.
pieczątki tatuuje?
To już miejsca może nie mieć.
Tu.
Idzie do lokalnego tatuatora i pan pierdolnie.
No mało ma.
Zabronione, bo to jest pieczątka, to jest coś, coś prawnego.
Urząd, urząd.
To jest urzędowy, urzędowy stempelek, to tak sobie wiesz.
Tak.
Nie zrobisz sobie, że chcesz pieczątkę, kurde, na, na, na parówce sobie. No tak.
Jakbyś na przykład chciał wyrobić pieczątkę lekarską albo pieczątkę na przykład, nie wiem, księdza, to musisz pokazać, że jesteś tym księdzem.
A ksiądz, a ksiądz ma pieczątkę?
Ksiądz? Bi...
Nie możesz, musisz mieć zaświadczenie, że jesteś lekarzem. Dy, przynieść jakieś zaświadczenie swoje, no.
No tak.
Znaczy, no ja wiem, że były takie wymagania, ale kto na to patrzył?
Znaczy nie no. Znaczy mam swoje wizytówki, miałem kiedyś.
Wiem, nie. Mam swoją pieczątkę.
O, a i przynieś następnym razem.
Ja wiem jak...
No powiecie, czy chcecie, żeby Adrian przyniósł wizytówki swoje na
A...
Tak,
następne nagranie.
Tak.
tak, żebym sobie musiał z powrotem wydrukować.
A ja zamykam oczy, ja widzę tą wizytówkę. Cała czarna, cała czarna.
Nie, ja widzę różową. Ja widzę różową, taki kwiatek żółty.
Adrian i numer telefonu, nic więcej.
Nie, białe.
Brązowa. W sumie może być brązowa.
Nie, białe.
W różne, w różne szlaczki masz ten, ten papier, no. Jest.
Zapisz to fucking.
A ja nic nie będę przenosił, przecież się, przecież się kurde blekotu najedli.
Czekamy, czekamy.
Ale nie, to ludzie będą przecież nawet pisać takie te afisze takie. Pokaż wizytówkę.
Nie chcę mieć tą wizytówkę, no chcę mieć.
Ja też, ja chcę zobaczyć też. Ile ich masz? Bo to jest wersja limitowana.
Ale ja już to wyrzuciłem dawno.
No to tym bardziej limitowana.
No to poszukaj tam, gdzie wyrzuciłeś.
No, idźcie do, z Najmanem do Choroszczy, idźcie.
Druga nominacja, pomysł, nazwa stadionu Boltonu.
Bolton Wanderers, znam.
Nowy sponsor się pojawił i teraz ich arena będzie się nazywała jak?
Durex!
Tough Shit.
Uuu.
Kto?
Tough Shit Bolton Arena.
Ja nie znam.
Czy tam Tough Shit, jakiś Community Stadium.
Sheet, sheet to tak. Sheet of paper, czyli chodzi o, o kartkę papieru.
No shit to zawsze jest <laughs> paper.
To co mnie to obchodzi do mnie? No niech se mają, no co, no to jakim pieniędzy dał, to niech se mają.
Twardy papier.
Ale ja lubię te kabanosy. A Monikę? Olejnik?
Też nie wiem.
Jak ona się, jak się nazywała ta, której się, której się podkochiwałeś ostatnio?
Nie, nie, e, ha, Hania Zdanowska, mówiłeś mi ostatnio.
Kogo podsłuchiwałem? W kim?
Podkochiwałeś się.
Jeśli pokazywał mi na telefonie zdjęcie y, tej.
Kogo?
Zanowska, tak?
Nie, to, to
Kto?
To była pani prezydent Łodzi, nie?
była ta. Nie. Nie, ale zdjęcie Doroty Gardias pokazywał także.
Kto?
No, pokazywałeś, no.
No tak, tak, to Dorota była, tak.
Kiedy?
To pogodynka jest.
Wam się coś nie, nie, nie stało coś, jakieś radio?
Tatuaże czy to...
To, to może o tych balonów chińskich?
Tatuaże czy gówniana arena Bolton?
Gówniana arena, bo to zawsze mi bliżej ciała.
Proszę, żeby ktoś napisał, w którym roku wynaleziono papier toaletowy.
Się urodził. W Rosji, w Związku Radzieckim bodajże chyba zaczęto używać, bo wiedziano, że to, to, jak, że to takie coś istnieje, bo to jest chyba w sześćdziesiątym ósmym roku.
W sześćdziesiątym ósmym?
On o papierze toaletowym to wie wszystko.
Tak.
A wcześniej?
Wcześniej nie używali. Tak, pan mówi.
Trzecia, trzecia kategoria, wycieczka. I F K Göteborg, zgrupowanie do Hiszpanii.
Do Lichenia. Ja myślałem, że do Lichenia jechali.
Oni sobie polecieli samolotem
Bo tam ciepło jest.
W Licheniu?
Tak.
i samolot musiał awaryjnie lądować.
Tak.
Co się mogło stać?
Bo
A. Zabrakło paliwa.
podwozie się nie wysunęło.
C. Pijany pasażer.
No,
D. Najebana załoga.
no, przewozili piłki.
Piłki. I im wypadły.
Przewozili chyba trzydzieści piłek.
I ciśnienie powietrza spowodowało eksplozję piłków.
Napompowane były tak, wiesz, na maksa te piłki.
Jak, jak cyce, jak cyce.
I stwierdzono, że było bardzo poważne zagrożenie, że te piłki eksplodują.
Że eksplodują.
Ale...
Dlatego jak ktoś jedzie, jakieś panie, to powietrze z cycków trzeba spuścić, jak są sztuczne.
Awaryjnie wylądowali, spuścili powietrze z piłek i mogli lecieć dalej.
Bardzo dobrze. I... Ale mogli też Spuścić powietrze z opon.
Ale tam nie ma powietrza.
Jak nie ma powietrza?
No w oponach samolotowych?
No oczywiście, że jest powietrze.
Ta, ha, ha.
Nie, trochę jest na pewno.
Nie ma.
Jest.
Prywatne to ja mam sanki co najwyżej.
Czasami jak, jak wkładałeś igłę do piłki, śliniłeś ją delikatnie językiem, żeby tak lepiej weszła?
Nie. My mieliśmy takie stare pompki z takimi, takimi tymi, takimi, z takimi, no.
Czyli to wkręcana igła, no.
Mieliśmy takie stare pompki z takimi, yy, z tymi, tymi wkręcikami takimi grubszy, chudszy, grubszy, chudszy, takie wiesz, takie jak...
I to się wkładało w piłkę, się pompowało pompką, no kurwa, tam nie było żadnych. Potem już wyszły pompki z tymi, z tymi. Jak były te mniejsze dziurki w piłkach, to już wyszły pompki z tymi igiełkami.
Mhm.
A myśmy mieli jeszcze z takim tym, że się wkładało taki do, do końca i...
No tak.
No.
W którym to było roku?
Ojej.
Wtedy jak były te grubsze takie, to się wkładało takiego, taką, taką dżdżownicę do środka jakby.
No tak, tak.
Taką falistą, taką, taką, o, to było takie. I to wkładałeś i pompowałeś.
Druga nominacja.
Ty teraz powinieneś po tym odcinku zostać twarzą y, reklamującą te właśnie te sprzęty do piłek, no.
Co? No ale już takich nie ma.
Mecz sparingowy Wisły Sandomierz.
O!
Bardzo ważny mecz miał być w Stalowej Woli. Trener taki napalony, że zagrają. I co się okazało, że ten przeciwnik <laughs> wystawił im skład rezerw.
O jest. No i dobrze.
Nie zagrali z pierwszą drużyną, tylko z drugą. I ten trener się delikatnie mówiąc
A dlaczego? A gdzie masz napisane, że musi być pierwszy skład?
powiedział właśnie, że pojechali sobie na wycieczkę, no bo wygrali tam, wygrali tam sześć jeden na luzie chyba, czy siedem jeden i...
No i dobrze. Podróże, podróże kształcą.
Ale to i tak sukces, bo w Sandomierzu była cień szansy, że nie, nie przystąpią do rundy.
Ale tak trochę...
Ojciec Mateusz rowerem dojechał na mecz.
O, i przy okazji wystrzelał pół Madrytu. Kiedyś były takie, za czasów pierwszej wojny światowej, były takie rowery, już się nie śmiejcie. A nie pojeździłbyś się takim Wigry trzy na wsi. Wyobraź sobie, wstajesz rano, zaparkowane pod chałupą Wigry trzy i tak sobie myślisz, pojadę sobie do sklepu po browar. Przed takim sklepem, gdzie konie, gówna, wszystko przed tym sklepem jest, a wkoło ptaki, przyroda, kwiatuszki, ciu, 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 ciu.
Przecież to jest, to jest historia na film.
Romantyk, romantyk. Dobra, trzecia nominacja.
O, i jedziesz taką wiejską drogą i ptaki wkoło, gdzieś bocian się zrywa do lotu, a ktoś go...
Nie będzie tej trzeciej nominacji chyba.
A ty te myślisz, że tam na wsi to patrzą?
Trzecia nominacja. Uwaga.
Mewa! Zdechła.
Trzecia, trzecia nominacja, wyjazd, wycieczka.
Prze, przesuń, przesuńmy się.
Nie będę, dobra, chuja, nie będzie trzeciej nominacji.
Tak, tam na... Tam...
Adrian, mewa!
Je, jeżeli ktoś z nami pisanie w komentarzu,
Tfu, ty chuju!
Dlaczego?
co mogło być na tej wizytówce Adriana?
Kolor, wymiar, hasło.
Z wami to nic nie wiadomo, kurwa, ja gorzej jak z moimi chrześniakami normalnie.
O, mewa!
No dobra, już.
Do zobaczenia za rok.
Oj.
A tak, tak. Nie, kiedyś jak robiłem prawo jazdy, to były takie, takie dowcipy, co chłopaki robili.
Masz prawo jazdy?
Mam, tak. Yy, robili takie, takie wiesz, ja to sobie robisz tak, wiesz.
Ja pierdzielę.
O, mewa, patrz, zdechła. Yy. <laughs>